Przyszykujemy dziś maskę karnawałową. Potrzebujemy szablon, karton, pędzle, farby, tiul i inne ozdoby. Tutaj akurat serwetki, fragmenty serwetki papierowej, guziki, nić z igłą i klej. Na początku odrysowujemy wzór i wycinamy. Oczy wytniemy nożykiem, żeby było nam łatwiej. Wyciętą maskę ozdabiamy. Na początek damy trochę farby i odkładamy do wyschnięcia. Przygotujemy do naszej maski kwiatek z serwetki papierowej. Zawijamy pasek ozdobnego fragmentu serwetki. Dodajemy klej. Nam się wszystko trzymało. Delikatnie marszczymy dół, układając. I doszywamy guzik do środka naszego kwiatka. Zostawiamy jeszcze nici, bo będą nam potrzebne. Ozdobimy jeszcze dodatkowo tiulem. Ucinamy fragment, tak długości około dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Zawijamy i zawiązujemy. A teraz przykładamy kwiatek i przyszywamy do tiulu. Gdy maska wyschnie, doczepiamy nasz kwiatek, który wcześniej szykowaliśmy z tiulem. Będzie w tym wystającym fragmencie maski. Możemy go dokleić lub przyszyć, żeby mieć pewność, że będzie się trzymał.
Teraz musimy przymocować gumkę do maski, żeby można było ją założyć. Na brzegach nacinamy fragment około pół centymetra i od brzegu około siedmiu milimetrów. Przekładamy gumkę, odcinamy zbędne fragmenty, a na koniec jeszcze ozdobimy tą linię łączenia farb złotej i turkusowej, nakładając kropelki perełek w płynie. Pozostawiamy do wyschnięcia i maska jest gotowa.